Świętowanie ósmych urodzin mojej córki miało być dniem pełnym radości, śmiechu i kolorowych balonów, a skończyło się krzykami, łzami i kawałkami tortu rozmazanymi po całej kuchni. Nazywam się Marta i nigdy bym nie przypuszczała, że przy wszystkich dzieciach i dorosłych, w środku dnia, będę fizycznie wyciągać własną siostrę Karolinę z mojego domu. A jednak tak właśnie się stało. A kiedy zamknęłam za nią drzwi, w środku mnie coś pękło. Coś, co trzymało się latami i nie chciało już dalej udawać, że wszystko jest dobrze. Ale żebyś zrozumiał, jak do tego doszło, muszę cofnąć się do dnia, kiedy zaczęłam planować tę nieszczęsną imprezę. Moja córka Ola od miesięcy mówiła tylko o ananasach, odkąd zobaczyła jakąś kreskówkę, w której główny bohater był właśnie tym owocem i chciała tort, dekoracje, balony, wszystko w tym klimacie. Więc wzięłam się za przygotowania z takim entuzjazmem, jakiego nie czułam od dawna. Chciałam, żeby jej marzenie stało się rzeczywistością. Zamówiłam tort z ananasowym kremem i kokosowym biszkoptem w specjalnej cukierni za 250 euro. Kupiłam balony, wynajęłam dmuchany zamek, zamówiłam malowanie buziek. Naprawdę chciałam, żeby to był idealny dzień. A mój mąż Bartek tylko kręcił głową i mówił, że przesadzam, ale ja wiedziałam, że jego przesadzam oznacza kocham, że ci zależy. Karolina miała przyjść wcześniej, żeby pomóc, ale oczywiście nie pojawiła się o ustalonej godzinie, ani 15 minut później, ani pół godziny, ani nawet godzinę. Pojawiła się dopiero wtedy, kiedy dzieci już biegały po ogrodzie, a ja miałam ręce pełne roboty, spóźniona 45 minut, z miną, jakby ktoś odebrał jej prawo do życia. I jej syn, Tomek, lat 6, wszedł za nią, już marudząc, że jest za głośno, za jasno, za wszystko. W tamtym momencie próbowałam zachować spokój. Uśmiechnęłam się, choć czułam, że zaraz eksploduję, ale naprawdę chciałam uniknąć kłótni. Chciałam, żeby Ola miała swoje urodziny bez dramatu. I właśnie wtedy usłyszałam krzyk, nie taki zwyczajny dziecięcy pisk, tylko prawdziwy, przeszywający krzyk rozpaczy. I wybiegłam z salonu do kuchni, gdzie zobaczyłam Karolinę trzymającą w rękach mój trzywarstwowy tort, a pod jej nogami otwarty kosz na śmieci. Zapytałam, co robi, a ona spokojnie odpowiedziała, że Tomek nie lubi ananasa i potrzebuje tortu czekoladowego, po czym bez cienia emocji wypuściła tort z rąk, który z hukiem wpadł do kosza, rozpryskując krem po podłodze, szafkach, nawet po oknie. Ola zaczęła płakać. Dzieci patrzyły z szeroko otwartymi oczami. A ja poczułam, jak całe 30 lat tłumionych emocji wychodzi ze mnie w jednym momencie. Powiedziałam tylko: wynoś się.
A ona zaczęła się śmiać, przewracać oczami, mówić, że przesadzam, że to tylko tort, że mogę jej dać 200 euro i ona kupi nowy. A ja wtedy chwyciłam ją za ramię i wyciągnęłam za drzwi, dosłownie ciągnąc ją po podłodze, bo nie chciała wyjść. A Tomek wrzeszczał, że bije jego mamę. Kiedy w końcu wypchnęłam ją na trawnik, akurat podjechali nasi rodzice, bo los ma chore poczucie humoru. Ojciec wysiadł z auta z miną, jaką pamiętałam z dzieciństwa, pełną rozczarowania. I zanim zdążyłam cokolwiek powiedzieć, mama już podbiegała do Karoliny, ocierała jej policzki, pytając, czy nic jej się nie stało. A ta oczywiście zaczęła płakać teatralnie, mówiąc, że ją pobiłam, że ją upokorzyłam. Tłumaczyłam, że wyrzuciła tort mojej córki, ale mama tylko powiedziała: to tylko tort. I w tym momencie coś we mnie umarło. Przez całe życie słyszałam, że wszystko jest tylko czymś. Moje marzenia, moje uczucia, moje sukcesy. Zawsze tylko. Byłam tą starszą, tą odpowiedzialną, tą, która nie potrzebuje wsparcia. A Karolina, ta biedna, ta krucha, ta, której trzeba pomagać. Pamiętam, jak miałam 12 lat i oszczędzałam pół roku na królika, którego nazwałam Orzeszek, a którego rodzice oddali, bo Karolina kichała. Jak odwołali moją osiemnastkę, żeby wysłać ją na szkolną wycieczkę. Jak zapomnieli o mojej obronie dyplomu, bo miała bóle głowy. Całe życie poświęcone temu, żeby ona mogła mieć więcej. I teraz historia powtarzała się z moją córką, której radość została dosłownie wyrzucona do kosza. Po tamtym dniu coś się zmieniło. Powiedziałam rodzicom, że nie chcę ich więcej widzieć, a oni oczywiście powiedzieli, że jestem niewdzięczna, że powinnam przeprosić. Ale najgorsze miało dopiero nadejść, bo Karolina opublikowała wideo w sieci, pokazujące tylko moment, kiedy wyciągam ją z domu, bez kontekstu, bez tortu, bez wszystkiego i napisała: moja własna siostra mnie pobiła. A ludzie, jak to ludzie, rzucili się z komentarzami, nazywając mnie potworem, agresorką, psychopatką. Próbowałam się bronić. Napisałam, że wyrzuciła tort mojej córki, ale zablokowała mnie, a w nocy siedziałam przed ekranem, patrząc, jak liczba wyświetleń rośnie. 10 tysięcy, 20, 50. Następnego dnia zrobiłam własny post, ze zdjęciami z kamery, z dowodami, z czasem przyjazdu, z resztkami tortu w koszu, z plamami na ścianach. Napisałam całą historię. Ale reakcje były mieszane. Połowa pisała, że mnie rozumie, druga połowa, że przemoc to przemoc. I chociaż wiedziałam, że nie powinnam była jej dotykać, to w tamtej chwili nie byłam w stanie inaczej. A potem zaczęły się telefony od rodziny, jedna ciotka, drugi kuzyn, wszyscy z dobrymi radami, aż tydzień po incydencie przyjechali rodzice z całą delegacją, z babcią, wujkiem, ciotkami, jakby przyszli na interwencję.
Usiedli w salonie jak sąd rodzinny. Mama zaczęła od słów: to zaszło za daleko. A ja odpowiedziałam: rzuciła tort mojej córki do śmieci. A oni, że to tylko tort, że przemoc w rodzinie jest niedopuszczalna, że muszę przeprosić publicznie, że jestem winna. A ja tylko się śmiałam, bo ile razy można słyszeć ten sam scenariusz. Powiedziałam, że przez całe życie byłam tą silną, której nic nie trzeba, a Karolina tą biedną, którą trzeba ratować. Wtedy babcia w końcu westchnęła i powiedziała: bo nie jest taka silna jak ty. I wtedy zrozumiałam, że nigdy nie chodziło o sprawiedliwość, tylko o wygodę. Silnych się wykorzystuje, słabym się współczuje. Po ich wyjściu postanowiłam zebrać dowody. Kontaktowałam się z ludźmi z przeszłości Karoliny, jej byłymi współlokatorkami, koleżankami z pracy, nauczycielkami. I wszyscy mówili to samo. Dramaty, manipulacje, granie ofiary, oskarżenia, problemy, które sama tworzyła. Zebrałam wszystko w dokument, wysłałam rodzinie, część nie odpisała, część stwierdziła, że wreszcie rozumie. Nawet babcia zadzwoniła i powiedziała: żałuję, że wcześniej ci nie wierzyłam. A potem los znowu postanowił się zabawić, bo 2 tygodnie później Tomek, jej syn, miał wybuch furii na szkolnym festynie. Nie wygrał nagrody, więc uderzył inne dziecko plastikowym kijem i ugryzł nauczycielkę. Nagranie trafiło do sieci. Ludzie komentowali, że to wychowanie bez granic, że matka ponosi winę. I nagle opinia o Karolinie zaczęła się zmieniać. Szkoła zawiesiła Tomka, nakazała badania psychologiczne, a Karolina zamiast refleksji napisała post o dyskryminacji samotnych matek i założyła zbiórkę na koszty prawne. Zebrała może 200 euro, nikt już nie wierzył w jej wersję. Kiedy zadzwoniła do rodziców po wsparcie, oczywiście ją bronili, a ja po prostu się rozłączyłam, pierwszy raz w życiu, i poczułam coś jak wolność. Kilka dni później przyszła pod mój dom w środku nocy. Pijana, waliła w drzwi, krzyczała, że zniszczyłam jej życie. Kamera zarejestrowała wszystko. Policja przyjechała. Zabrali ją za wtargnięcie i wandalizm, a ja w końcu złożyłam wniosek o zakaz zbliżania się. Rodzice przyszli do mojego miejsca pracy. Błagali, żebym go wycofała, mówiąc, że Karolina jest załamana i że może sobie coś zrobić. Odpowiedziałam, że jeśli naprawdę potrzebuje pomocy, to powinna trafić do szpitala, nie do mojego życia. Tydzień później mieliśmy sprawę w sądzie. Karolina przyszła z prawnikiem, rodzice z nią, a sędzia po obejrzeniu nagrań i raportu policyjnego powiedziała jasno: zakaz zbliżania się obowiązuje przez 2 lata. Nakazała badanie psychologiczne, które później wykazało, że Karolina cierpi na zaburzenie osobowości narcystycznej. Kiedy to usłyszałam, nie poczułam triumfu, tylko pustkę, bo po raz pierwszy ktoś z zewnątrz potwierdził to, co ja wiedziałam całe życie.
Po rozprawie sędzia wysłała raport do sądu rodzinnego, który nadzorował sprawę szkoły Tomka. Potem słyszałam, że Karolina została skierowana na terapię, a jej opieka nad synem była monitorowana. Moi rodzice przestali się odzywać, a ja zaczęłam chodzić na terapię. Regularnie, tydzień po tygodniu, ucząc się, że stawianie granic to nie okrucieństwo, tylko ochrona. Ola rosła. Zaczęła pytać, czemu dziadkowie nie przychodzą, a ja mówiłam, że dorośli czasem muszą się od siebie oddalić, żeby się nie ranić. Po 4 latach od tamtej imprezy urządziłam jej kolejne urodziny. Małe, spokojne, 5 przyjaciółek, pizza i śmiech. Bez dramatu, bez łez. W moim domu zrobiło się cicho i dobrze. Zaczęliśmy z Bartkiem remont pokoju gościnnego. Przemieniliśmy go w bibliotekę. Pomalowaliśmy ściany na szałwiowy kolor. Postawiliśmy wygodny fotel, półki na książki, lampkę. To było moje miejsce, moje schronienie. Babcia zaczęła mnie odwiedzać. Przynosiła ciasto. Rozmawiałyśmy o przeszłości. Przepraszała, że mnie nie widziała, że pozwalała innym decydować, kto zasługuje na uwagę. Karolina podobno dalej mieszkała z rodzicami, straciła pracę, żyła z ich pieniędzy. A ja nie czułam już ani gniewu, ani litości, tylko spokój. Nauczyłam się, że nie muszę nikomu udowadniać swojej wartości. Że to, co robiłam przez całe życie, staranie się, tłumaczenie, przepraszanie, to nie obowiązek, tylko wybór, którego już nie muszę podejmować. Czasem myślę o tamtym torcie z ananasem. Kosztował 250 euro i cały spokój, jaki miałam tego dnia. Ale jeśli mam być szczera, zapłaciłabym tyle jeszcze 100 razy, gdyby miało mnie to doprowadzić tu, gdzie jestem teraz. Wolna, spokojna, bez potrzeby błagania kogokolwiek o miłość. Kiedy wydawało mi się, że wszystko wreszcie ucichło, że po 4 latach od tamtej katastrofalnej imprezy mogę w końcu oddychać, los postanowił jeszcze raz sprawdzić, jak mocno stoję na nogach, bo spokój w moim życiu był zawsze jak szkło. Przezroczysty, delikatny, łatwy do stłuczenia najmniejszym hałasem z przeszłości. I tak właśnie pewnego popołudnia, gdy siedziałam w moim pokoju do czytania, z kubkiem herbaty i książką o relacjach rodzinnych, usłyszałam dźwięk przychodzącej wiadomości. To był e-mail od adresu, którego nie widziałam od lat, podpisany Karolina. Przez kilka minut patrzyłam na ekran, nie mogąc się zdecydować, czy go otworzyć, bo każda komórka mojego ciała pamiętała, co się działo, kiedy ostatnim razem dałam jej choćby kawałek miejsca w moim życiu. Ale ciekawość była silniejsza. Kliknęłam, a w środku nie było ani przeprosin, ani wyrzutów, tylko jedno zdanie.
Potrzebuję twojej pomocy, to sprawa życia i śmierci. Serce mi przyspieszyło, bo cokolwiek o niej myślałam, wciąż była moją siostrą, a człowiek, który przez całe życie próbował ratować innych, nie potrafi tak po prostu przejść obok. Odpisałam tylko, o co chodzi. A odpowiedź przyszła po 5 minutach. Długi, chaotyczny tekst, w którym pisała, że Tomek ma problemy w szkole, że grozi mu wydalenie, że nie ma pieniędzy na terapię i że rodzice są w szpitalu, ojciec po udarze, matka po upadku i że nie wie, co robić. Siedziałam przez dłuższą chwilę, patrząc na słowa, które pachniały dramatem, jak zawsze, i zastanawiałam się, czy to kolejna manipulacja, czy tym razem coś naprawdę się stało. W końcu zadzwoniłam do babci, bo wiedziałam, że ona wciąż ma kontakt z rodziną i zapytałam, czy to prawda, a babcia potwierdziła cichym głosem, że ojciec rzeczywiście trafił do szpitala po udarze, że matka opiekuje się nim dniami i nocami, że Karolina z Tomkiem mieszkają w ich domu i że wszystko się wali jak domek z kart. Dodała, że nie chce mnie naciskać, ale może powinnam pojechać, zobaczyć, jak się mają, bo mimo wszystko to moi rodzice. Długo się wahałam, aż w końcu coś we mnie pękło i powiedziałam Bartkowi, że pojadę na jeden dzień. Tylko zobaczyć, nic więcej. Zapakowałam kilka rzeczy i ruszyłam. Z uczuciem, jakbym wjeżdżała do przeszłości, która dawno powinna była spłonąć. Kiedy dotarłam, dom wyglądał dokładnie tak, jak go zapamiętałam. Ten sam biały płot, ten sam zapach lawendy z ogrodu mamy. Tylko cisza była gęstsza, cięższa, pełna zmęczenia i niewypowiedzianych słów. Drzwi otworzyła mi matka. Starsza o 10 lat, z siwymi włosami i oczami, w których błyszczało zmęczenie, nie gniew, tylko coś jak skrucha. Nie zdążyła nic powiedzieć, a ja po prostu ją przytuliłam. Pierwszy raz od lat, bez słów i przez chwilę wszystko było ciche. Potem zaprowadziła mnie do salonu, gdzie na kanapie leżał ojciec, chudy, z twarzą przeoraną bólem, ale gdy mnie zobaczył, uniósł kącik ust i powiedział tylko: Marta, cieszę się, że przyszłaś. Usiadłam obok, trzymałam go za rękę, a w środku czułam mieszankę gniewu i współczucia, bo mimo wszystko to był mój ojciec, ten, który nigdy mnie nie widział, a teraz wyglądał jak cień człowieka, który nie potrafił inaczej. Karolina pojawiła się dopiero po chwili, z Tomkiem, wyraźnie spięta, ale nie agresywna, jakby ktoś spuścił z niej całe powietrze. Powiedziała cicho: dziękuję, że przyjechałaś. A ja tylko skinęłam głową, bo nie miałam siły na rozmowy o przeszłości.
Usiedliśmy wszyscy razem po raz pierwszy od 10 lat, w jednym pokoju i przez chwilę poczułam coś dziwnego. Niepokój, ale coś jak zawieszenie broni, kruchą równowagę, której nikt nie chciał zepsuć. Przez następne dni pomagałam im trochę. Gotowałam, sprzątałam, jeździłam po leki i choć czułam, że to nie jest moje miejsce, że to jak wkładanie ręki w ogień, którego żar jeszcze tli się pod popiołem, to jednak zostałam tydzień. W tym czasie Karolina zaczęła się otwierać, opowiadać, że jej życie się posypało, że straciła pracę, że Tomek ma problemy emocjonalne, że nikt jej nie chce zatrudnić, że rodzice się od niej odwrócili, bo nie dają już rady. Słuchałam i pierwszy raz w życiu widziałam w niej nie manipulantkę, tylko człowieka, który nie wie, jak żyć bez chaosu, który sam sobie stworzył. Pewnego wieczoru, gdy ojciec spał, a matka siedziała przy nim, Karolina podeszła do mnie do kuchni, usiadła i powiedziała: Wiem, że wszystko zepsułam, że zraniłam cię wiele razy, że zrobiłam z ciebie potwora w oczach ludzi, ale ja naprawdę nie wiedziałam, jak inaczej. Zawsze czułam, że jestem nikim bez uwagi innych i że ty miałaś wszystko, co ja chciałam, nawet jeśli to nie była prawda. Te słowa mnie zatrzymały, bo nigdy wcześniej nie słyszałam od niej niczego, co brzmiałoby tak szczerze. A potem zaczęła płakać. Nie teatralnie, tylko naprawdę. I przez dłuższą chwilę siedziałyśmy w ciszy. Dwie dorosłe kobiety, które nagle zrozumiały, że całe życie grały role, które im narzucono. Nie wiem, czy to była prawdziwa przemiana, czy chwilowe załamanie. Ale tego wieczoru po raz pierwszy nie czułam gniewu, tylko żal, że tyle lat straciłyśmy na walkę o miłość, której nigdy nie było. Następnego dnia, kiedy wracałam do domu, Tomek przybiegł i podał mi rysunek. Narysował nas wszystkich razem uśmiechniętych i powiedział: Babcia mówi, że teraz już nie będziecie się kłócić. A ja tylko przytuliłam go i powiedziałam: Mam nadzieję, że nie. Wróciłam do siebie, do Bartka i Oli i czułam się jak po długiej podróży przez burzę, zmęczona, ale spokojna. Przez kolejne tygodnie pisałam czasem z matką, rzadziej z Karoliną, nigdy o przeszłości, tylko o prostych rzeczach, o pogodzie, o Tomku, o zdrowiu ojca. Powoli nauczyłam się, że pojednanie nie zawsze znaczy powrót. Czasem to tylko zaakceptowanie, że pewne rany nie znikną, ale można nauczyć się żyć, nie rozdrapując ich każdego dnia. A kiedy Ola zapytała mnie pewnego wieczoru, czy jej ciocia jest już dobra, odpowiedziałam: nie wiem, kochanie, ale próbuję, a to czasem więcej niż można wymagać od dorosłych. I może właśnie to jest dorastanie. Zrozumienie, że ludzie nie stają się idealni, tylko przestają udawać, że nimi są.
Nie wiem, co będzie dalej z Karoliną, z rodzicami, z nami. Ale wiem, że po raz pierwszy od dzieciństwa nie boję się, że wszystko runie, jeśli powiem nie i że w moim domu nie ma już miejsca na chaos, który kiedyś był moją codziennością, bo spokój, choć kruchy, wreszcie należy do mnie.